Ruszamy. To co, maleńka? Urodzinowa?
Trochę tak.
Trochę tak. Zależy, czyje urodzinowa, nie?
Przynajmniej połowę.
czterdzieści sześć to piękny wiek, tak mówię.
Tak?
Tak. <laughs> Nie chcę mi urodzić. Zamknę się w sobie.
Wiadomo, wiadomo.
Wiadomo. To kamery, wiadomo. <laughs>
<laughs> Wiadomo.
Tak, nie mam roweru. Ale mam Justynę. Hmm.
Zabierę ci to zaraz.
Ale które? <laughs> Które mi zabierzesz zaraz?
Co będzie pod ręką.
A co jest pod ręką? Ja wiem, co mam pod ręką.
Wszystko mam dla siebie.
Ty tu też? Wszystko, wszystko. No limit mam. No, to jeszcze nie jest.
Przewyższenie jest.
Że widzicie, to nie jest tak, że samo się, samo się ta kondycja nie robi. To jest ciężka praca. Żeby potem być sprawnym, to trzeba chodzić po tych górach. To nie ma tak. Tak, prawda, Justyno? To nie ma tak, że, że się bierze.
Nie powiem się na ten temat.
Wiecie, wiecie, Justyna nie trenuje. <laughs> Kondycja słaba. <laughs> Ale pracuje nad tym. Niedługo będzie miała kondycję jak ja. <laughs> Taka słaba, że nawet nie ma się jak odgryźć.
Szlaku lepiej.
Szukaj szlaku, tu jest.
W lewo.
No ja wiem, że szlak tu jest. Ja się na szlaku nie zgubię. Nie jestem aż tak jeszcze zmęczony. A. Siedlo Cerla. Siedlo Cerla.
Szmaragdowa? Szmaragdowa woda w dole Dunajca płynie.
Może, że szmaragdowa.
Tam myśli.
No właśnie.
Szmaragdowa jak spodnie Justyny. Jedyne słuszne porównanie. Jak spodnie Justyny. Endury. Bez kryptoreklamy. Chyba że będą mnie sponsorować. To może być. Ładnie. Okej. Tak to jesteśmy z panią Justyną. Bardzo usypiającą, pociągającą.
Usypiającą.
Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody. Za nami Pieniński Park Narodowy.
Przed nami też.
Pociągająca, usypiająca. Jak zawsze. No ale żeby sobie nie można ze spadochronem już skoczyć? No ale ze spadochronem...
Już nie nagrywam, już koniec.
Już nie tak, a to tak urodzinowo.
Już jestem z...
Ale, ale wiesz, że niekoniecznie to dam Maleńkę, ja to tylko tak sobie nagrywam, wiesz, na pamiątkę, a niekoniecznie to wrzucę.
Ja już jestem zmięta jak ta dyszka twoja.
Pamiętaj, <laughs> to dyszka, to, to jest nasza ochrona, private ochrona pandy, <laughs> więc...
Mm. No Jezu. Mm.